Czy wierzysz, że można spowolnić proces starzenia, a nawet odwrócić niektóre jego objawy? Pomysł ten, który kiedyś wydawał się science fiction, teraz jest bliższy rzeczywistości dzięki odkryciom noblisty doktor Shinya Yamanaki. Ujawnił, w jaki sposób nasze komórki można przeprogramować do młodego, zdrowego stanu. Ale nie potrzebujesz wymyślnych laboratoriów, aby z tego skorzystać. Małe zmiany w Twoim codziennym życiu mogą aktywować naturalne procesy odnowy w Twoim organizmie. Dziś odkryjesz proste nawyki, które mogą odmienić Twoje zdrowie i zwalczyć skutki czasu. Starzenie się zawsze było postrzegane jako nieuniknione, ale współczesna nauka zmienia ten pogląd. Doktor Shinya Yamanaka, odkrywając czynniki przeprogramowujące komórki, wykazała, że możliwe jest ponowne przekształcenie starych komórek w młode. To odkrycie otworzyło drzwi do badań nad długowiecznością i regeneracją i chociaż metody leczenia klinicznego są wciąż opracowywane, zasady tej nauki można teraz zastosować w swojej codziennej rutynie. Dzisiaj przyjrzymy się nawykom popartym najnowszymi badaniami, które pomagają organizmowi w naturalnej regeneracji. Metody te, bazujące na światowych trendach, nie tylko spowalniają starzenie się, ale także poprawiają jakość życia. Jedzenie odgrywa kluczową rolę w procesie starzenia. Badania pokazują, że umiarkowane ograniczenie kalorii to jeden z najskuteczniejszych sposobów aktywacji genów związanych z długowiecznością, takich jak S I R T jeden, znany ze swojej roli w regeneracji komórek i ochronie przed chorobami przewlekłymi. Nie oznacza to głodzenia się, ale inteligentne dostosowywanie spożycia pożywienia. Jedną z popularnych strategii jest post przerywany, który polega na przepłataniu okresów jedzenia z planowanymi przerwami, umożliwiając organizmowi naprawę uszkodzeń i poprawę metabolizmu. Ostatnie badania podkreślają również korzyści płynące z diety bogatej w naturalną, pożywną żywność, taką jak warzywa, owoce i zdrowe tłuszcze. Stosowanie tych praktyk może nie tylko przedłużyć życie, ale także poprawić ogólny stan zdrowia. Sen jest jednym z najważniejszych filarów walki ze starzeniem się. Podczas głębokiego snu organizm aktywuje niezbędne procesy naprawy komórek, wzmacnia układ odpornościowy i odtruwa mózg, zapobiegając problemom takim jak pogorszenie funkcji poznawczych. Najnowsze badania przeprowadzone na Uniwersytecie Harvarda pokazują, że sen od siedmiu do ośmiu godzin na dobę znacznie zmniejsza ryzyko chorób przewlekłych i poprawia długowieczność. Jednak nie tylko ilość snu ma znaczenie, ale także jego jakość.
Niezbędne jest stworzenie środowiska sprzyjającego spaniu. Ciemny, cichy i wygodny pokój sprzyja lepszemu wypoczynkowi. Na przykład w Polsce wśród osób poszukujących bardziej regenerujących nocy popularność zyskało stosowanie zasłon zaciemniających i urządzeń ograniczających hałas. Nadanie priorytetu senowi to jeden z najprostszych i najskuteczniejszych sposobów na utrzymanie młodego i zdrowego ciała. Regularna aktywność fizyczna jest jedną z najskuteczniejszych strategii opóźniania starzenia się i poprawy jakości życia. Umiarkowane ćwiczenia, takie jak szybki marsz, stymulują uwalnianie miokin białek, które pomagają regenerować tkanki, zwalczać stany zapalne oraz wzmacniać serce i mięśnie. Badanie opublikowane w czasopiśmie Nature wykazało, że praktykowanie trzydziestu minut aktywności fizycznej dziennie może wydłużyć oczekiwaną długość życia nawet o siedem lat, a także zmniejszyć ryzyko chorób związanych z wiekiem, takich jak cukrzyca i nadciśnienie. Sekret tkwi w konsekwencji, a nie w intensywności. Spacery po lokalnych parkach, takich jak Łazienki Królewskie w Warszawie, to prosty i przyjemny sposób na włączenie ćwiczeń do swojego planu dnia. Codzienny ruch nie tylko utrzymuje ciało w aktywności, ale także odnawia umysł i poprawia ogólne samopoczucie. Chroniczny stres jest jednym z największych wrogów długowieczności. Podnosi w organizmie poziom kortyzolu, hormonu, który w nadmiarze przyczynia się do przedwczesnego starzenia, osłabia układ odpornościowy i upośledza regenerację komórek. Kontrolowanie stresu nie tylko poprawia jakość życia, ale także spowalnia zegar biologiczny. Techniki takie jak medytacja, uważność i głębokie oddychanie mają poparcie naukowe i są praktykami coraz częściej stosowanymi na całym świecie. Na przykład w Polsce wiele osób włącza do swojej codziennej rutyny ćwiczenia relaksacyjne, czy to za pomocą aplikacji medytacyjnych takich jak Calm, czy spokojnych spacerów po terenach zielonych. Zmniejszanie stresu to coś więcej niż problem zdrowia psychicznego, to skuteczna strategia pozwalająca zachować młodość i odporność organizmu. Produkty, które spożywasz codziennie, mogą być świetnymi sprzymierzeńcami w walce ze starzeniem się. Żywność funkcjonalna, bogata w przeciwutleniacze i niezbędne składniki odżywcze, pomaga chronić komórki przed uszkodzeniami i wspomaga regenerację. Włącz do swojej diety takie produkty, jak jagody bogate w antocyjany zwalczające wolne rodniki, orzechy, które dostarczają mózgowi zdrowych tłuszczów, oraz ryby bogate w kwasy omega trzy, które zmniejszają stany zapalne.
Oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia jest również doskonałym wyborem ze względu na zawarte w niej związki przeciwutleniające, które chronią serce. Dodatkowo, suplementy takie jak resweratrol i N A D uzyskały światowe znaczenie. Resweratrol występujący w czerwonym winie jest powiązany z aktywacją genów długowieczności, podczas gdy N A D pomaga w naprawie komórek i produkcji energii. Przed wprowadzeniem suplementów skonsultuj się z lekarzem, ale pamiętaj, dieta to pierwszy krok w kierunku zdrowego, młodego ciała. Przyjęcie tych prostych nawyków może odmienić Twoje życie, opóźniając starzenie się oraz promując zdrowie i witalność. Aby zadbać o swoje ciało, nie trzeba czekać na futurystyczny postęp, wybory, których dokonasz dzisiaj, mogą już przynieść zaskakujące rezultaty. Który z tych nawyków najbardziej przykuł Twoją uwagę? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach i podziel się swoimi doświadczeniami. Nie zapomnij polubić filmu, subskrybować kanał i aktywować dzwonek, aby otrzymać więcej wskazówek, które naprawdę robią różnicę. I oczywiście wyślij tę treść znajomym, którzy również chcą żyć lepiej i dłużej. Razem możemy zbudować zdrowsze i bardziej energetyczne życie.